Hello, cześć i czołem. Pokażę, jak wygrywać w San Andreas, GTA San Andreas, hajsik w kasynie. Tak jak było widać, mam 255 milionów. Najważniejsze, żeby wejść tutaj za 10 tysięcy. Przesunąć na najwyższe. Dlaczego? Można zacząć od 1 dolara, później 5 dolarów, bo te są maszyny tam 20 dolarów i przesuwać. Dlaczego? Chodzi o gwarancję tego najniższego, czyli walety i wyżej. Tutaj jest, jeżeli trafisz, no to ci się zwróci w moim przypadku 10 tysięcy. Ale za 50 tysięcy trafi ci się 5 razy, czyli dostaniesz 250 tysięcy, czyli pięciokrotność, tak, tego, co włożyłeś. Tu jednokrotność, więc to takie słabawe jest. Matematycznie, statystycznie i logicznie lepiej wybrać to ostatnie, chociaż jest droższe. Ale zysk do straty jest uzasadniony. Dobrze, rozdanie. Oczywiście ja wybieram tak, jest król, bo walety i wyżej, może wejdzie, ale były dwie siódemki, nie zauważyłem. Dobra, i straciłem 50. To trzeba liczyć. Jakbym grał. Mam tu jopka i tego sobie wezmę do koloru. No i mam dwie pary, czyli pół miliona. Czyli ja straciłem 50, 450 tysięcy do przodu. 100, no 400 tysięcy, bo drugi raz zagrałem, to było 50, 50, 100, 400 tysięcy zysku. Teraz tak, tu są dwie pary, które nic nie dają, bo są poniżej jopka, ale zostawię sobie z damą, może coś wejdzie. Weszły dwie pary znowu, za 50 jestem 450 do przodu. 450 plus 400, czyli 850 do przodu. Liczę zysk. Tutaj mam asa czerwionego i dwie pary, więc zostawię sobie to. No akurat nie weszło. Jestem 50 w plecy. Tutaj zostawię sobie jopka. No nie weszło. Jestem stówę w plecy. No ale tu już od razu 250 wchodzi, czyli 150 jest gwarantowane. Czyli już mam milion zysku, o ile dobrze pamiętam. Tutaj mógłbym sobie zostawić, zostawię sobie króla i jopka. Może coś wejdzie, nie weszło. Nieważne. Już nawet nie liczę, bo to widać, że to wchodzi.
To widać, że to wchodzi. Trójeczka weszła 750 przy tam stówie. To coś niesamowitego. Następny. Tu mogę zagrać sobie asa i jopka.
No more bets.
I dwa króle weszły. Tu mam dwie pary. Znaczy parę. Wezmę sobie te dwie czwóreczki. Coś wejdzie, nie weszło. Tutaj można by było iść w tą stronę na kolor, ale nie chcę. Tu nawet dziewiątkę można zostawić, bo może wejść poker. W sensie ten, tak, ale nie pykło. Teraz mógłbym zostawić asa, wolę damę. Nic nie weszło znowu. Dobra, trójkę i siódem. No w sumie nie, piątkę i... Bo w kolorze sobie blisko.
No more bets.
No nic nie weszło. No to tam już 200 jestem jakoś w plecy, czy jak? Tu mogę siódemki zostawić, jopek nie wejdzie. I mam trójkę, proszę bardzo.
No more bets, please.
750 tysięcy. Tutaj jopka zostawię, bo wiadomo.
I think my knockouts are going fast.
No nie weszło. Tu to samo. Tutaj mogę na kolor się pokusić, ale to taki tam dla przykładu. Tu jest as. I as jopek albo as dwójka, bo może iść w tą albo w tą stronę. No znowu nic.
No more bets, ladies and
Ale się niczym nie przejmuję. Tutaj jest dziesiątka, as siódemki nie zostawiam, bo to się nie liczy. Cały czas mówię, celuję na pokera. Nie weszło. Są dwie trójki, jopek dziesiątkę zostawiam, trójki nie wejdą. Jakby weszła trójeczka, to by weszła. Nie wiem, zostawię sobie tego króla. A już dłuższy czas coś nie weszło, nie? Ale ja się tym nie przejmuję, bo wystarczy chwila czasu i na pewno coś wejdzie. Teraz nie chcę dawać, o, proszę bardzo, ale tutaj teraz jest pytanie. Bo jak ja idę na tego pokera właśnie, to nie daję, jakbyście zauważyli. Ale jak wezmę zdroworozsądkowo podejdę,
No more bets,
no tutaj brakuje do streeta, no i znowu nie dało, nie wiem. No, dajmy na to, nawet jak bańkę straciłem, to już dało chociaż trochę 250.
No i 250, 750. Czyli jak widać, ja tam nie liczyłem, nie sądzę, żebym bańka mi poszła po tym, ale nawet jak poszła bańka po tych wciskach, patrzcie, teraz maszyna zwraca i to zwraca dosyć dobrze, bo już tam 750, tu dwie piąteczki i opens.
I like a woman's instincts.
No nie weszło akurat.
I really do.
No znowu nie wchodzi. Dało to dało, teraz już nie daje. Króla zostawię sobie.
No more bets, please.
Dwie piątki to weszły.
All right, party's arrived.
Nie wiem, czy się pyli zostawiać tego jopka.
No more bets, ladies and gentlemen.
No to akurat as. I wszedł. 250.
Better not have left a mark.
Tu mam damę z ósemką, sobie zostawię. No i weszła dama znowu. Tutaj znowu damę sobie zostawię. Nic nie weszło. I tak, mam dwie trójki. Może coś się poszczęści na dwie pary.
No more bets, please.
Znowu nic. Tutaj dama taka czaruje, ale ja wolę tutaj. No i wyczarowała ta dama by
No more bets, please.
tutaj króla. Znowu weszło ze zwrotem. I mam dwie ósemki. Nic nie weszło. I teraz tutaj do czerwa. Nic nie weszło. Tutaj króla nie będę robił koloru, bo... Aj. Tutaj mam dwie dziesiątki.
No more bets.
Też nic nie dało. No dobra, damę i ósemkę. Dwójki to olać, bo...
Out of my face, I say.
No i dobrze, że olałem, bo przyszły asy.
No more bets, please.
Tutaj już mamy jopki gwarantowane. Nic więcej nie dało. No tutaj zostawię sobie akurat bliżej do koloru jest, ale nie po drodze, bo będzie 6, 7, 8, 9, 10 i jopek, czyli nie pasuje, bo musiał i tak pozbyć się tego.
De todo un Don Juan.
No ale czerwa wlazły, to dwa pierwsze i by był kolor. No ale są dwie pary.
No more bets.
Nie ma co narzekać.
Tutaj sobie asa zostawię.
Back here.
Dwie weszły damy.
No more bets, ladies and gentlemen.
Tutaj jopka. No nic. Czekam na jakąś taką większą, coś fajnego, żeby mi uderzyło.
Some pendejo was holding my up.
Tu się nie przejmuję, bo oczywiście tu bym mógł pójść w pokera, chociaż mam gwarantowaną tą damę. Zawsze jak są pary, to się bierze pary, zwłaszcza na początku, jeżeli nie ma się hajsu. 250 tysięcy, ja mam tu dwa asy, no to i dwie dwójki, no to już jest pół miliona, więc zawsze by była szansa na fulla i to jest razy 45, czy tam 200, 2,5 miliona bodajże. Tu znowu mi daje tak po kolei. Można by było zaryzykować. Biorę pewniaka, to co jest, może coś dojdzie, doszło, znowu dwie pary, pół banieczki. Strasznie mnie wkurzałem tam drom te papy, to jest najgorsze w tej grze. No akurat tu jopek był, ale i tak do przodu, i tak do przodu. Tu jest dama i dziesiątka, dziewiątka i jopek. Mogę na strita sobie polecieć, ale nie chcę. Para weszła. No tu dwa asy, no to trzeba brać dwa asy, bo ja tak bynajmniej polecam. Ryzyko jest fajne, można sobie zaryzykować, jak się ma już dość
No more bets, please.
na tym. No. Dwie pary znowu wlazły. Ja tak wezmę sobie to i to, bo nie weszło tym razem.
No more bets, ladies and gentlemen.
I teraz proszę, tutaj można by było pokusić się na pokera, ale jedna karta jest duża szansa, że wejdzie. No nie weszło. Mam szóstkę, dwie. Też nie weszło. No dobrze, tym razem zostawię sobie na streeta, może akurat wejdzie. Brakuje króla. I wlazł as, i tak jest hajs, więc nie ma problemu z tym. Tu zostawię sobie asa i dwie szósteczki. Nie weszło, piątka była. Jopek, wiadomo. Dwie damy weszły.
No more bets, ladies and gentlemen.
Tutaj król, wiadomo. No i dwie pary. Pół miliona. Tutaj można się o kolor pokusić, chociaż też można by było za streetem iść. Nie ma sensu. No to znaczy sens jest, ale słabo to widzę. Tu już są dwie pary, więc warto wziąć od razu te dwie pary, bo mnożnik jest razy 10. Tutaj as i dziesiątka.
No more bets.
No wiadomo, że jopek. Tutaj damę i, bo celuję na tego pokera.
No more bets.
No wiadomo, że jopek. To wiadomo, że jopek. Akurat nie weszło. No. Nie zawsze musi wchodzić, ale wchodzi często. Tu dwie pary jopka. To znaczy dwie dziesiątki na dwie. Oj. Był blisko kolor. Tu jopek. No i teraz znowu dłuższy czas nic nie będzie.
No more bets, please.
Że ja się postaram, żeby było, bo są dwie siódemki. I teraz król czy dwie siódemki? No. Tu można pójść na karet, na ten, na kolor. Też nic. No tu i opens jest. No musi coś w końcu dać. Tu jest, tu może być poker. Ale jest dama, dała 250. To dama i jopek w takim układzie.
No more bets, please.
Dwa asy, no to jest pewnik.
So much as bruise.
Nie wiem, czy króla było sobie zatrzymać. No i trzy asy są już 750. Czyli te gorsze momenty, co są, nie ma co się przejmować, bo przyjdą zawsze i to hurtowo lepsze. Proszę bardzo. Dwie pary. Pół miliona. Tutaj mogę sobie to zostawić. Już jest para. As wejdzie, to wejdzie. Nie, jopek wlazł. No trudno, źle to zrobiłem. Tu do koloru. Też nie dało. Tu mam dwie piątki. Ha, a ten szczuje na streeta.
No more bets.
I miałbym trójkę. Ha! Jakbym zostawił sobie te piąteczki. No, nie zawsze się robi to
No more bets, please.
tak, jak powinno. Ale dobra, nieważne. Było, minęło. Tym razem mogę dwie trójki sobie zostawić.
No to kolor już pilnujemy tego, bo właśnie. I już jest półtora bańki. Także tym miłym akcentem mogę zakończyć. No chyba, że teraz kareta wejdzie. Nie weszło. No było to gwarantowane. Dwa asy są. No to jedziemy po tą karetę, ta czy nie?
No more bets.
No dwie pary.
No more bets, ladies and gentlemen.
I para. Póki daje, to jeszcze nie kończę. No może się trafi ta kareta. Dwie pary. No tak, tu zostawię dwie piątki. Nie dało. Oj, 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 oj. Proszę, żeby weszła karetka. To już trójka jest gwarantowana. Nie ma. Ale szczuję 750 tysięcy.
No more bets, please.
Tu mogę sobie asa tylko zostawić. W sumie damę też mogę. A z czwórką, bo to też do koloru.
No more bets.
No nie dało. To teraz nie będzie dawać. Mamy już kolor. Dwie ósemki są.
Thank God my daddy bought the college.
No proszę bardzo, jakbym tutaj na streeta bądź pokera. No i teraz tak.
Violating my space bubble, so.
Czy zostawić dwie dwójki, czy może damę wcelować, bo wejdzie jakaś dama i opek akurat był.
Bets, ladies and gentlemen.
Oj, też blisko koloru. Oczy. Trudno. Tak sobie postanowiłem. Jas w las, dwa asy, dwie damy. Dwie. <laughs> No dobrze.
No more bets.
Czasem ma się tego farta. Jopek i dziesiątka, albo dama i dziewiątka. Oj! Life is brutal, co? Tutaj sobie zostawię damę tylko. Mogłem zostawić ósemkę, ale spoko. Jest do przodu.
My IQ tested.
Dwa jopki, nie ma innej opcji. Można było sobie jeszcze coś zostawić na dwie pary, proszę bardzo. Tu oczywiście dwie damy, też nie ma innej opcji.
Tutaj akurat mogę damę, bo się kolorem nie zgadza.
No more bets, ladies and gentlemen.
No i to była dobra czutka. Tu już mam dwie damy znowu.
So enjoyed my time in Europe.
I dwie pary weszły. Tu jest 7, 8, do tego ta się kolorem nie zgadza. Ja zawsze biorę te, co się kolorem nie zgadzają, to no akurat król tutaj wszedł. Jopka mogę zostawić. Nie pykło. Tutaj asa zostawię i króla, bo
No more bets, ladies and gentlemen.
chociaż dwie dziewiątki są. O, nie weszło, zaryzykowałem. Ale tutaj już biorę sobie asa i króla.
No more bets.
Też nie weszło. Tutaj jopek. Tu akurat dama i król. Tu pojadę w kolor. Nie pykło mi. A tu jest 3, 4, 5. No może zostawię sobie te chociaż.
No more bets.
No już długo coś nic nie pykło. Tam jest dziewiątkę. No i poszła dama. Już się zaczyna. Już się zaczyna sypać. Jadę w kolor. No chociaż króle weszły. Tutaj też mogę. Nie zostawiam sobie tej dziesiątki. Tutaj król. Dwie damy, to konieczne, i dwie siódemki, bo to już jest gwarantowane.
No more bets, ladies and gentlemen.
250 tysięcy. Pół miliona, przepraszam. Koniecznie dwa asy.
No more bets, please.
Tu mam dwie ósemeczki, mogę króla zostawić. Może wejdzie, nie wszedł. Nieważne. Tu mam dwie trójki.
I dwie parki, proszę. Pół miliona weszło, zaryzykowałem i jest. Tu są dwa króle, no to wiadomo, że to już jest pewniak. I dwie pary znowu weszły, pół banieczki. No ale mówię, że szkoda, że nie ma wyższej stawki. Można by było grać za milion przykładowo czy coś.
No more bets, please.
To szybko by weszło. Tu już para mi wlazła znowu. Tu jopka wezmę, bo jest samotny. No i to była dobra decyzja. Dama też by weszła. Tutaj as. I ja z dwójką, bo to w drugą stronę poleci. A. No i tak dalej. No to wiadomo, co tutaj zrobić, nie? No nie pykło tym razem. Tu są dwie ósemki i coś mi mówi, że króla zostawić.
You need help, buddy.
No akurat słabo. To jest 2, 3, 4. To zostawię sobie tylko siódemkę i dziesiątkę. Nie wiem po co. Ale niech tak będzie.
No more bets, please.
Tu król. Są dwie pary, dwie czwórki. Dwie szóstki by wlazły. Tutaj jopka sobie zostawię. Tu koniecznie as i król. Oj, a ta dama dała taką nadzieję, że coś tam pyknie. No tu dziesiątka, bo wyższa.
No more bets, ladies and gentlemen.
Weszła para. 7, 9. Tutaj dama.
No more bets, ladies and gentlemen.
Jopki weszły. Tutaj mam dwie siódemki. I jopka można zostawić. I dobrze, że to zrobiłem. Dwie pary weszły. Tu mogę zostawić sobie to. Para weszła.
Need some bigger shades here.
Tym razem nic, ale tu już, o, tu już jest gwarantowana para.
No more bets.
Tutaj dwie siódemki, mogę jopka zostawić.
Pushing a woman around?
Nie weszło tym razem. Tu już dwie damy mi dają.
No more bets, please.
Na start. Znowu kareta, próba. Zaledwie dwie pary. Tu tylko królik. No i teraz tu można wziąć te dwie. Asy weszły. Tu mogę jopka i dychę sobie zostawić. Aj! Tutaj króla, bo samotny.
No more bets, ladies and gentlemen.
Huh. Znowu sztuję tym kolorem. No dwa jopki wiadomo, trzeba zostawić, bo to pewniak. I weszła trójeczka. 750. Tu tylko as. Para wlazła. Tu i dwójka dama. Mam czutkę na damę. No i dwie pary weszły. Pół miliona. Czutka też jest ważna. Tu mogę pójść w drugą stronę, bo to są od te 2, 3, 4 i as jako jedynka.
No more bets, please.
Mam dwie dziewiątki. Spróbuję bez króla. No nie pykło. No i tu mam dwie siódemki. Spróbuję bez króla, bez damy.
No more bets, ladies and gentlemen.
Z tymi małymi ciężko tak jakoś wchodzi. Tutaj wiadomo, kolor must have. No i jest. No i tak mogę zakończyć. Półtora bańki. Oczywiście fulla celowałem, żeby fulla zrobić. Ale ciężko tutaj tak. Jak się ma właśnie tak jak teraz te dwie pary, to można wcelować w fulla i może wyjść. No nie wyszedł akurat, to są dwie pary tylko.
Mind your manners.
O, tu są dwie ósemki. Jest full. Właśnie chciałem wam pokazać fulla i tu jest full. I full kosztuje 250. Wyszedł z ręki.
I have every right to be here.
225 milionów, jakby ktoś pytał.
No more bets, please.
I'm so rich in this town.
Czekaj, nie 222 miliony 250, co ja gadam. 2 miliony 250. No to see you. Teraz można zobaczyć wyjście i zobaczyć. 250 miałem, tak, bodajże 255, dajmy na to. No to 20 banieczek wpadło sobie o tak. 20 milionów przez ile to? Muszę zobaczyć. No pół godziny.
Pół godziny.
No more bets.
To takie.
See you.